24 czerwca na Dużej Polanie w Bażantarni odbył się piknik edukacyjny W Krainie Buka, organizowany przez Park Krajobrazowy Wysoczyzny Elbląskiej w ramach obchodów 40-lecia swojej działalności. Przez cały dzień uczestnicy korzystali z atrakcji i warsztatów na świeżym powietrzu, poznając przyrodnicze sekrety regionu.
Dzisiaj mamy piknik edukacyjny w Krainie Buka. Jest to taki pierwszy piknik organizowany przez Park Krajobrazowy Wysoczyzny Elbląskiej. Oczywiście jest on dla nas wyjątkowy, bo wpisuje się w obchody 40-lecia Parku Krajobrazowego Wysoczyzny Elbląskiej. Jesteśmy dumni tutaj z tego pikniku. Mamy nadzieję, że to wszystko fajnie nam wyjdzie i ludzie, którzy przyjdą tutaj uczestniczyć w tym pikniku, będą zadowoleni z atrakcji, które przygotowaliśmy dla mieszkańców.
Na polanie rozstawiono stoiska edukacyjne i sporo specjalistycznego sprzętu. Dzieci i dorośli mogli wziąć udział w warsztatach terenowych, podczas których uczyli się przydatnej wiedzy z zakresu przyrody i ekologii.
Wszystko jest związane z przyrodą. Mamy tutaj wielu przyrodników tematycznych również. Są również tematyczne spacery edukacyjne, między innymi spacer porostowy, spacer porostowy lichenologiczny, spacer związany z grzybami, spacery ornitologiczne, czy też jak badać drzewa, różne wykłady takie tematyczne, także wiele takich atrakcji, myślę, dla młodzieży szkolnej, jak i również dla mieszkańców Elbląga. Też będzie pokaz między innymi arborystyczny. To też myślę, że to jest taka ciekawostka tutaj niespotykana dla takich zwykłych ludzi. Także będzie można podpatrzeć, jak to wygląda od oka specjalisty, tak, jak się wspina na drzewa i co można tam zrobić, jak badać i na co zwrócić uwagę.
Trzeba było chodzić po tych namiotach i zrobić różne zadania o drzewach, o grzybach robiliśmy, o ptakach i w ogóle.
I interesujesz się przyrodą, ekologią, taką tematyką?
Czasami się tak zainteresuję, tak czasami no.
A które z tych zadań utkwiło tobie w pamięci? Które było na przykład najtrudniejsze albo najciekawsze?
Najlepsze było tutaj, jak układaliśmy te właśnie z liściami, że tam trzeba było dać owoce właśnie i liście tam układać i to właśnie było chyba jedno z najlepszych właśnie.
Musieliśmy dopasować nazwy ptaków.
Tak, do obrazków.
Czy to było trudne, czy nie?
Trochę trudne.
No, takie trochę trudne, a trochę łatwe.
Co wam sprawiało największą trudność?
No, jakieś różne nazwy tych ptaków, których nie znamy.
Jakie to właśnie były ptaki, których nie znacie?
Śpiewak, bogatka.
Puszczyk, zięba
Okej, a które były z kolei takie, co nie sprawiły wam żadnych problemów?
Sójka,
Łabędź niemy, kos
dzięcioł duży, czapla siwa.
i kos.
No i domyślam się, że już po wykonaniu tego zadania wasza wiedza teraz jest taka, że bez problemu rozpoznacie w przyszłości te ptaki.
Tak.
Piknik to nie tylko zabawa, to przede wszystkim misja edukacyjna parku. Na polanie znaleźć można było mnóstwo interesujących stoisk. Uczestnicy poznawali także osoby, które na co dzień wykonują bardzo ciekawą i niebezpieczną pracę. Przykładem niech będzie pani arborystka.
Zajmuję się diagnostyką i pielęgnacją drzew, czyli sprawdzam, jaki jest problem. Jeżeli jest problem, sprawdzam, czy w ogóle jest, a potem szukam rozwiązań odnośnie drzew.
I to się wszystko dzieje na wysokości.
Często tak, natomiast są takie drzewa, które nie potrzebują wchodzenia w koronę. Czasami jest tak, że musimy wejść w koronę, żeby zobaczyć, czy tam nie ma jakiegoś większego problemu, a czasami da się to zrobić z ziemi.
No, czy to jest niebezpieczne zajęcie?
Parę lat temu w Stanach Zjednoczonych zawód arborysty był uznany za drugi najbardziej niebezpieczny na świecie, zaraz po połowiaczach krabów na Morzu Północnym.
Park Krajobrazowy Wysoczyzny Elbląskiej, organizując tak wartościową imprezę, udowodnił, że ochrona przyrody zaczyna się od codziennej troski o otaczający nas świat.